Volvo Car Wrocław-Bielany. Wygoda, bezpieczeństwo, efektowny design, to wszystko, co tutaj zastaniemy.
Z pełnym przekonaniem mogę powiedzieć, że tak, z tego względu, że Volvo chce się tym charakteryzować i charakteryzuje w rzeczywistości, więc nie jest to tylko teoria, jak i praktyka. Zwracam tutaj dużą uwagę przede wszystkim na pewnego rodzaju uprzedzenia, które panują, potrafią panować, jeśli chodzi o, o modele Volvo, e, które potrafią uchodzić za samochody bardziej gdzieś tam rodzinne. E, natomiast nie tylko, mamy także samochody o charakterze sportowym, jak i rodzinnym, jak i mniejsze, większe suwy, kombi, sedany, także pełen segment i dla każdego coś ciekawego się znajdzie. Trzeba pamiętać o tym, że Volvo jest to segment premium, gdzie możemy znaleźć samochody zarówno z tej najwyższej półki finansowej, jak i coś bardzo budżetowego dla ludzi, którzy gdzieś tam dopiero rozpoczynają ze swoją, swoją przygodę z samochodami nowymi w motoryzacji.
Swoją przygodę z Volvo najlepiej rozpocząć z jakim modelem?
Jeśli interesuje nas samochód, który będzie przykuwał zainteresowanie e, chociażby sąsiadów, sądzę, że Volvo X C czterdzieści będzie ciekawym kierunkiem ze względu na interesujący design, e, jak i, jak i budżet, który możemy e, tutaj zarządzać, jeśli chodzi o ten samochód.
Volvo X C czterdzieści to idealne auto naszych czasów. Dlaczego?
Uchodzi za samochód, który, e, który wyróżnia się na tle konkurencji, chociażby z tego względu, że wiemy, że mamy dużą modę na, e, na suwy. E, biorąc pod uwagę to, co on oferuje w, w swoim segmencie kosztem w stosunku do ceny, no to jest to rzecz, która, która ten samochód wyróżnia.
Idealne auto na podróże, idealne auto dla całej rodziny, czy też dla osób, które w pojedynkę przemierzają drogi.
No muszę przyznać szczerze, że to auto cieszy się dużym zainteresowaniem, e, począwszy od ludzi e, zupełnie młodych, zupełnie e, rozpoczynających swoją przygodę z, z motoryzacją, jak i osobami, które mają bardzo duże doświadczenie i przesiadają się z samochodów niejednokrotnie dużo większych. Co nas zachwyci w tym modelu? No ka- każdego, każdego zachwyca co innego. Jest to sprawa mocno subiektywna, natomiast nie zmienia e, na pewno, e, na pewno dużo osób gdzieś tam zwraca uwagę na przestrzeń, którą mamy dostępną w tym samochodzie, e, czy to jego oczy, e, jeśli chodzi o, o lampy Tora, e, czy też, e, czy też e, chociażby to, że przestrzeń bagażowa, która, która na pewno e, w tym samochodzie jest na, na bardzo, bardzo ciekawym poziomie.
Żeby móc się cieszyć tym autem, tym standardem, jaki budżet potrzebujemy?
Naprawdę tak powiedziawszy, zależy to od tego, jakimi, jakimi tutaj parametrami się kierujemy, ale taki samochód już, już rozpoczyna się od kwoty około stu trzydziestu tysięcy złotych, a prawdę mówiąc, chociażby ten egzemplarz, który w wersji T pięć Plug-in Hybrid możemy posiąść z, z dwudziestoprocentowym rabatem, który mamy teraz chociażby z racji dni otwartych, Możemy już mówić o nim w okolicach stu osiemdziesięciu ośmiu tysięcy złotych. Także cena, myślę, bardzo przystępna, szczególnie biorąc pod uwagę to, że w chwili obecnej nie tylko ten model mamy dostępny w silnikach hybrydowych, a tak naprawdę każdy, każdy dostępny samochód, jeśli chodzi o nadwozie w segmencie Volvo.